Masz, Piotrek, jakiś plan?
No, można zawsze zagrać standardzik nasz, no. Chociaż nie wiem, czy teraz Paszą to będzie dobry pomysł, no.
Ale ostatnio nie graliśmy tej pistolki, więc graliśmy tą pistolkę ostatnio, czy nie?
Graliśmy i ja z tobą poszedłem.
Ty, a jak teraz standardy chodzimy?
Aha, dobra. Ty Mida z Izakiem będziesz chodził.
Ej, to możemy, słuchajcie, to po prostu, no ja bym zaczął w ogóle standardem w tą pistolkę i później bym sobie poszedł do Amidem i
No, no.
Czyli każdy po kolei patrzy skróty sobie na razie.
tymi. No, na początku bym sobie zaczął skrót, ja kupuję smoke'a, flasze.
Tylko wiesz co? W drugie tempo dobrze jakbyś zagrali na dwa zestawy i w drugie tempo żebyście dali smoke'a do...
Co ty, w szoku jesteś?
Do cave'a.
Pieniądze mi wysyłasz?
Po prostu.
Mogę zagrać drugi zestaw.
Na spokojnie, że na razie gracie na spokojnie.
No to ty przed A-mainem, wiesz? I Pevor, ty zostaniesz sam za maina i my we czwórkę z midem będziemy atakować, tak?
Tak.
Jeżeli...
No dobra, no dobra.
Mhm. Na dwa zestawy grajcie granatów.
Na razie, a zobaczymy później. No, to ja kupię zestaw.
W sensie do cave'a...
Też ja dam smoka, w sensie...
Gdzie do cave'a?
No później wrócisz na respa i do cave'a wrócisz. Rzucisz smoka. Jest potrzebny smok do cave'a w drugie tempo. Nie teraz, tylko później. Na razie patrzcie skróty, bo ty pewnie będzie pikował cave'a i będzie patrzył tą wodę. Na razie się rozstawcie. Jeden pod B z daleka, jeden w heaven na heavenie pod A, jeden na schodach, dwóch mid i na razie czekacie.
No to Pago schody, Pevor tam A-main, no i ja z Paszą idzie, Saju B.
No ja B.
Naturalnie.
Bo oni mogą skrócić, będą chcieli skrócić.
To odpasowuję. No. No nie, bo może coś wyjdzie i nie będzie trzeba wracać po niego.
Nie, wyrzuciłem.
Trudno, weź go sobie, to ktoś go podniesie najwyżej.
Jeden w cave'ie już jest.
Mhm.
Mhm. Ja stoję antyflash, Pasha.
Jest jeden cave.
No ja wcelowany, wiesz?
Pikuję.
Cave, no.
Dostał heada.
Tak, dostał.
Rozlałem go.
Ładnie, dobra i spokojnie teraz. Już się nie strzelaj z nim.
Mida mam
Okienka może...
Nie strzelaj się z nim teraz, Matiusz.
obsrany będzie.
Z okienka może was pikować w sumie, tak z daleka.
Obstrał się już.
Ej, wiecie co? Ja tam w takim razie jak nie jest pochodzie, ja bym wrócił do B, tylko ja bym sobie środkiem zagrał po prostu solo.
Dwóch.
Nawet, co?
Ale smoka do cave'a teraz rzućcie, jak możecie ktoś.
Pikuję cały czas wodę.
To zasuwam.
Uważaj, Mati, na skróta. Poczekaj.
No.
Strzela z tego cave'a cały czas, ej.
No tak, poczekaj, zasmokuj tego cave'a i grajcie pod A.
Cały czas, bo tam dwóch było, wiesz?
Ty, Saju, tupnij pod bez.
A nie chcemy do B pójść jednak?
Pod B, pod B mamy grać, tak?
Ja bym poszedł do B jednak, wiesz?
No dobra, no to dobra, no okej, dobra.
Hyper. Aż dam ci bombę zaraz.
Dawaj.
Poszedł smok.
I czekajcie dłużej po prostu, i czekajcie. Piotrek się nam idzie pokaże, czy coś.
Ja schowany cały jestem tu, wiesz?
Dobra, dobra.
Ty, Pago, podejdź sobie pod
Czy nejdę jakieś poszedł?
To ja.
cave'a.
On przez tego smoka chciał.
Dobra, dawaj
Leży mi.
Ładnie.
Izak, dobrze Izak.
Idźcie do B już. Ja wam...
Jest w cave'ie, cave jest cave.
Jesteśmy na wyjściu.
Dawaj, wjazd.
Bez, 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 bez. Do lewej.
Patrzę lewo.
I podest, podest.
Patrzę lewo, patrzę lewo.
Patrzę lewo też. BS-em, za BS-em i
A.
Tak już.
temple.
O kurwa.
Dobra, nice try. Nic się nie stało. A co, on wyszedł przez tego smoka?
On jakoś stał w smoku i widział mnie.
Tam jest taki one way do prawej, którego się rzuca w cave'ie, jeżeli... Chociaż nie, bo to chyba Pevor rzucał.
Nie, nie, to był nasz smok.
No ta, no.
Nasz smok to był.
On trochę go przepchnął do przodu, ale ja go praktycznie nie widziałem.
To dziwne.
Tylko
Dobra, co gramy teraz?
Dobra.
Grajmy sobie bardzo defense na razie, co? Powyciągajmy od granaty, grajmy sobie na daleko.
Ale eko, tak, Piotrek?
No, eko zagramy. Ja sobie zagram digla. Grajmy bardzo powoli na razie, w ogóle nawet nie pikujmy nigdzie.
Dobra, nic nie mówię.
Niech się starcie granatów po prostu.
Ja chciałem iść pod A, widzowie. Ja chciałem iść pod A, Piotrek wybrał B. Dobra, już nie niech se
Smok na schody, na cztera wodę.
Głęboki smok jest, no mogą pchać mida też, mogą pikować mida z okienka.
grają. Beze mnie.
ja przebijam
Zobaczymy.
Ty cave też pikuje agresywnie, wyjeżdża z cave'a.
tego smoka, Pevor. Woda idzie. Ja wodę zaraz zabiję. Trzymaj mi A, Pevor.
Super.
Jeszcze jeden chyba w schody wszedł chyba.
A blisko, a blisko, a blisko, a blisko.
A uważaj, Izak, tutaj na wyjazd jakiś. Ja antyflash stoję.
Ja przechodzę do nich, wiesz?
Ja, no.
Jest w schody wszedł chyba do respa.
Bo to jest POV Izaka, widzowie,
Sprawdzam.
Sprawdzę też to, no.
żebyście wiedzieli, nie?
Mamy tego mida, patrz.
Dobra, nie ma.
Ściszyć CS-a? Dobra, ściszę.
Nie wiem, czy blisko A gościu nie gra.
Może być, no bo się raczej szykowali.
Trochę ściszyłem.
No, tylko flasha nie mam żadnego.
Ja mam low HP. Chcesz na refraga podejść teraz?
Poczekaj, bo szukam tej broni.
Jeden cave.
Przyjebać ją.
B maina nie skracałem.
Jeden mid, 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 jeden.
Tylko ja mało słyszę wtedy.
Cave piknął i cofnął.
Jest, jest, jest. Na wejściu.
Smoka dał.
To co robimy?
Jeden po hicie z Digla na cave jest.
Jezus Maria, straszysz mnie.
Dobra, idę do was na A wtedy.
Jest, tam idzie jeden cały czas.
Masz.
Pójdziemy z tym midem się zmierzyć?
To czekaj, ja pójdę.
Tak, on jest w bramie cały czas.
To chodźmy razem.
To razem spróbujcie.
Dostał ze trzy.
Razem, no.
Poczekaj.
Możemy całą drużyną pójść.
Ja mam broń.
Próbuj go z tego digla, Piotrek,
On ze
Czekaj, czekaj.
zajebać.
trzy hity tam dostał raczej.
Palak jest. No to git. I w cave'ie też oberwał.
Uwaga, skrót B. 40 sekund jest.
No to chodźmy tym midem.
Po prawej stronie może być blisko.
No, podejdzie jest pierwszy?
Jest. Super.
Nice.
Brawo, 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 brawo.
To up,
Jedna osoba na A powinna
Lewo,
Do A, do A, do A, do
być, jedna
lewo, lewo.
A, do A.
osoba na A powinna być. To on.
Biało.
Biało.
I z lewej wychyla.
Prawo i lewo, prawo, lewo.
Ale w lewo gdzie?
Prawo, lewo.
No
Na A?
Kamery i...
głęboko, no nie, no na midzie prawo, w sensie kamery
Lewo.
Kamery.
i cave,
Aha, okej. Myślałem,
Ja wyskakuję
i temple.
Trzymaj mi lewo.
tu.
On ma bity, dostał digla ten na raczej.
Nie widzę kamery.
A do A szybko,
Bombę, bomba,
że chodźmy do A, chodźmy do A.
bo czas,
bomba.
15 sekund.
czas i bombę weźcie. Bombę i do A szybko, nie ma innej opcji.
Heaven.
I plant go.
Dwóch, dwóch.
Dwóch jest na już.
Ale nie wiem, czemu się zatrzymaliście.
Ja to biało miałem.
Dwa palaki były na kamerach. I jeden palak, później drugi palak, tak nie zblokowali.
Mhm. Ale dobra runda, no były duże straty w sumie, więc jest git.
Dobra, uważajcie teraz na dojazdy, bo oni mają 3 MP9 i mogą coś skrócić, nie? Pamiętajcie, jeśli oni dadzą smoka na schody, to Pago palisz maina A, potem ty Pevor dopalasz, nie?
Mhm.
Żeby smok na schodach się skończył.
Ja smokuję tego cave'a w sumie.
Chcesz smoka?
Adam, możesz się rzucić, no.
Mogą pikować okienko znowu. Uważajcie.
Nejda dostałem do 50. Dwa nejdy. Dwa nejdy za.
Jeden mid jest, nie?
Tak, mid jest, mid, mid.
Smoka dał i flesza.
Dobra, daj do smoka na B.
Ajajajajaj.
Jest tam idzie.
A teraz zasmokuję okno i spalę prawo i tego mida najpierw zajmiemy sobie, dobra?
Mhm.
Smokuję okno. No i to...
Dali smoka.
Ta.
No i dobra, wyrzucają się z granatów, spokojnie, macie czas.
Dwóch nam idzie, dwóch nam idzie jest.
Poczekajcie dłużej. Wyrzucają się z granatów, niech się powyrzucają.
No na B też dali smoka w main.
Zająłem cave.
Oni już nie mają trzech smoków, Pago ma cave i oni nie
Izak spali.
Dwóch nam idzie grało w ogóle, nie?
wiedzą o nim.
Smoka palisz, Izak, czy nie?
Wszedł po flashu cave z BS-em.
A ty...
Blisko A stoi.
Aha.
Wiesz? Smoke tam leży.
Dobra. Chodźmy tym mid.
Fleszuję do prawej raz. Do prawej fleszuję.
No dawaj.
Przeszły górą.
A, tu musimy jakieś heady strzelić, powiem wam.
Nie wiem, na blisko nie widzę.
Rotują.
On tam.
Blisko prawo jest obity.
Leży. Jeszcze jeden pikuje.
Dajcie pauzę taktyczną.
Się robi w tym głosowaniem?
Głosowanie, no, no. Słuchajcie, ogólnie mniej stresu, bo jest strasznie napięta atmosfera, jak gracie. Oni odpuszczają mida w drugie tempo i będą odpuszczali. Jeśli typ rzuci palaka, smołka, on nie będzie wychylał na was za bardzo. I próbujcie grać midem, Piotrek, zajmować z Jarkiem.
Czy to na głośno, czy później na palaki. Zajmijcie tego mida i próbujcie splitować A sobie na spokojnie.
No tak, tylko to nikt się nie może wyjebać wcześniej.
Mhm. No tak, no jasne, ale Pago akurat zajął cave'a i nie wiem, czy oni wiedzieli o nim, czy nie, bo jeśli
Mhm.
To po flashu sprawdzili, no.
wiedzieli, no to no dali flash, a tak, no to okej. Więc no, Pevor sobie będzie zamykał akcję. Możecie zagrać tego half buy'a i tego explode B zrobić, Piotrek, z tym smokiem, nie? Ten nasz.
No dobra, to chodźmy na ten explode B.
Ja rzucę smoła.
Ja dam tylko smoka do cave'a. Pago pójdzie od...
Poprzedni też rzuciłem, także mogą się nie spodziewać, ale rozbijali go jak coś, uważajcie. Dobra, dałem smoła.
Podchodźcie pod tego smoła. Uważajcie na rozbicie teraz.
Mhm.
Ile bym poczekał. No i teraz podchodźcie i flashuję dwa razy do lewej.
Pierdolę.
No, dawaj.
Lecą.
Skanował mnie.
Blisko. Temple. Po głowie temple.
O, człowiek.
Oho.
Trzech tu było.
No powiem wam, że...
No spokojnie, spokojnie, to jest chill,
Rozjebali nas.
Szybko, no.
chill.
Dobra, dam tego smoka, zostaw mi tego smoka. No i tego mida będziemy zajmować drugie tempo.
Nie, widzowie, ja nie igluję, bo chcę zobaczyć, czego oni się
Dzięki za smoła.
Mogą pikować, uważajcie.
nauczyli i jak im pójdzie po prostu beze mnie, tak? Ja nie będę też całe życie z nimi, nie?
No jest smoke taki, że mogą okno pikować.
Dużo fleszy za.
Drugi flash poda. Dwa flashe poszły.
Izak, a ty chcesz drugie tam.
Wiesz co, ja już robię wyrzutkę na midzie, Pasha, wiesz, na razie, żeby wyrzucili może jeszcze, zobaczymy, czy dorzucę smoka.
Co robisz?
I dorzucę palaka od razu.
Flash trzeci, ja.
No, ja flashuję do lewej raz.
A, dojazd.
Wyjechał A, mam biało.
Zabiłeś Pevor.
Nice, zabijesz. Nice, Pevor.
Ja podchodzę sobie, nice.
No i brawo, no
Znaczy
Jeszcze jeden A był, jeszcze jeden
i brawo.
cofajmy się do A.
A był.
Tak.
Jeszcze jeden A był.
Lepiej, że po bombę, idę do was.
Plantuję temple już.
Strzelam za.
Lewy mid.
Na A jeden.
No to ja, sorry.
Jezus.
Cały czas A site jest gdzieś.
Palę tam.
Ja podchodzę już.
No.
Flashuję sobie.
Mogę flashować wam. Flashuję raz jeszcze.
Uważaj bez.
Flashuję teraz.
My smoka w mainie mamy jeszcze.
Ja nie widzę nic tutaj. Ej, jest prawo przy mainie u was chyba.
Leży.
Nice.
Brawo, brawo panowie, o to chodzi.
Sorry. Tak, przy smoku był, przy smoku był.
O to chodzi.
Spoko, spoko.
Oni teraz zaczną grać defensywnie znowu, bo im nie wyszedł skrót.
Dasz mi broń, Jaro?
Tak.
Kurwa, ile oni fleszy tu dali?
Oni teraz zaczną grać defensywnie znowu.
Cztery. Chyba cztery dali.
Więc no grajcie znowu spokojnie. Poczekajcie na granaty. Oni sami będą wyrzucać się z granatów. Jeśli lekką presję zrobicie, Pevor na mainie zrobi presję, wy na midzie i później splitujecie A z nimi na spokojnie. A jak za długo będziecie wchodzili midem, to do wody zeskakujcie i na B.
Nie rzucili teraz? Nie rzucili na środek teraz.
Flash cave, pikował cave.
Palą schody mi.
Znowu może być okienko.
Tak.
Mogą mieć AWP teraz.
Może wam pikuję cave. Nie wiem, czy nie dojeżdża cave.
Może woda być.
Blisko A, blisko A jest. No, pojebał mnie.
Kto on pikuje?
Dwóch woda jeszcze.
Ej, to...
Dwóch woda jeszcze. To midem możecie wejść na oko sobie.
Ja tam palę. Tak, flashuję raz. Smoka dałem. Oni jest tam idzie gościu.
No.
To jeszcze jeden na midzie jest. No musicie pójść na heaven na A najlepiej, nie? Jarek i ten, żeby to odbić, spróbować coś tam zrobić.
Tędy?
Pokazałem się na B.
Tak, tak.
Czy mnie trafił ty?
Cofam do was.
No mnie też. I ten z wody to słyszą.
Dostałeś?
Tak.
No nie słyszał tego spokojnie.
Jeden ciągle w kajwie.
Tędy idziemy?
Nie, górą idźcie, idźcie górą.
Tak. Góru, góru, góru.
Saju, możesz coś na midzie robić. Ty, sprawdźcie, czy tu nie ma. Lewo, sprawdźcie wszystko. Czy po lewej typa nie ma właśnie.
Tak.
Piotrek.
No wiem, wiem.
To?
Lewo muszę sprawdzić.
No.
Dobra, idę już do was.
Tam blisko, wiesz, gościu?
Nie ma, dobra, okej.
A WP jest w cave'ie.
A szkoda, tej AWP nie udało się zabić.
Na blisko tutaj hunty. On w smoku cały jeden jest, wiesz?
Tutaj, na blisko. Ja wychylam na heady po prostu, trzeba go strzelić heada tego gościowi.
No.
Wyknijcie razem cave'a.
No, 3, 4.
Razem cave'a.
Leży.
Brawo, 20 sekund.
Saju, wjebać tam flesza w to? Chcesz wejść tam?
Macie dwóch na A pewnie.
No dawaj.
Fleszuję. Jest skrócił jeszcze plec.
Schodzę plecy już.
Woda był?
Tak.
Schody.
Nie, schody chyba.
Schody.
15.
Oni teraz rzucili wam smoke'a na schody?
Mogę dać, no.
Nie, palaka.
Palaka. I dojechali z A
No,
Dawaj.
po fleszach i trzech woda.
to trzeba od razu reagować na to ogólnie. No trzeba od razu, wiecie, no palak czy smoke, no musi być palak w maina, nie?
Nie, do wody nie mogę wchodzić wtedy, bo Paga odcinają i ja jestem sam.
No na górze staj, no na górze stoisz, no.
Muszę być w górę po prostu teraz.
No tak, tak, no. Jarek ma WP teraz, może coś wyciągnie z cave'a?
A, i teraz. A, na środek pójdę.
Tak, ja dałem smoka do cave'a, więc na mida niech sobie Jarek pójdzie najlepiej.
No ja będę teraz, że ja to będę
Podpaliłem się.
Spróbuję tą łupkę podnieść. Dam sobie flaszyka.
Biega środek prawo.
Ja patrzę pik z drzwi tylko.
Ja robię misję ze smokiem.
Smoka B main dali. Ja mogę ci na B jakoś tupnąć w mainie.
Dobra, ja się podpaliłem, kurwa.
Mogę robić presję na jak chcecie teraz.
Schowałem się, niech se skontrują tym flashem.
No to możesz robić presję. No ja jestem B main i Saju fajnie, żebyś do mnie podszedł też.
Blisko A main jest.
O, już idę.
Jeden za BS-em.
Bieg przez palaka w cave.
Serio?
Małka dał.
Jest, tak.
Jest w tym
No podchodzę na zoomie,
Stary
cave'ie cały czas.
Piotrek.
Cave albo kolumna jest.
palaka już nie przebiegnie.
No jak wy zagracie pierwsze ten, to
On jest raczej za smokiem, Pevor.
Ale on jest u ciebie.
przebiję. No tak, tego no.
I AWP jest...
Ninja. Ninja, AWP. I filar, filar i ninja.
Przebijam smoka.
Ja flashuję tu, Saju, uważaj.
Lato.
Pikuje mnie z filara już. Jest cave.
Jest default.
Ja wchodzę.
O. Ja mam 2 AP, Piotrek.
No kurde, trzech tu jest już.
No. Nie wiem, no mogę chować AWP. Może ja w nexcie coś wyciągnę.
No Pago ma 200 MS i losa, widzowie. Jest git tak na razie.
O kurwa, no.
Mam coś z pingiem na serwerze, czy to tylko mnie coś się Tobie.
A co, masz losa? To dajcie techniczną.
No, 200 pinga mam, spada, spada, ale
Spada ci.
No za chwilę dam, tylko poczekam jeszcze te 15 sekund.
spadło do 140. Czekaj, spada znowu.
10.
Gramy full czy half, czy co?
120.
Half buy, half buy grajcie.
Nie, halfa trzeba zagrać.
Chyba Saju, ty możesz zagrać AWP sobie i grajcie half
Dobra, jest git, nie musimy, nie musimy. Jest git.
Jest git?
buy'a.
Pago? Jest git?
Mhm, tak, spadło, spadło.
Grajcie half buy'a, Saju AWP se gra. I dajcie Sajowi pracować.
Dobra, ja kona spróbuję piknąć.
No bo to nie smokuję tam.
Próbuj, próbuj.
Więc na spokojnie próbuj coś tam pracować z tą AWP-ą.
To bez smoka może spikują.
Trzymasz mi maina, Pevor, nie?
A my możemy midem, pasza.
Mhm.
Ja dam smoka, wiesz co?
Tak.
Idę z tobą, Pevor.
Tam u ciebie gdzieś AWP może być, wiesz, bo tu nie ma, smokowali tak.
Oni się nie będą spodziewali AWP u Saja.
Dwóch kamery są w ogóle.
Jak kona nie pikują.
Będą nejdy dawać schody, Iwan, uważaj.
Jest kolejny smoke? Nie.
Nie.
Ej, cave pikuje.
Co zrobiłeś, Saju?
Ładnie.
Leżę, leżę.
Za***cie.
Z kona zabiłem.
Trafili nejda.
Palak poszedł maina teraz.
Patrzcie chwilę pik mida.
Smoka dali w kon? Smoka dali w kon, tak?
Blisko A podchodzi, blisko.
Czekajcie, nie strzelajcie już.
No jest na midzie.
No pech, Piotrek, no pech, no.
No nie mam pytań.
Dobra, podchodzę.
Saju jako pierwszy z AWP niech idzie coś pikować.
Tak.
A wy za nim od razu. Co ty, w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
Kolumna!
Lęk. 100 złotych.
Jest kolumna, no.
Kurwa.
Siemaneczko.
Zero ma kolumnie. Flash poszedł.
Jest, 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 ale...
Palaka mu tam rzuciłem.
Dzięki, szefie, dzięki.
Ja
Ale ja
Pierdolił.
muszę przeładować.
mógł.
Też siema, siema.
To już będzie dwóch.
Kurwa ma.
Chcecie tu wchodzić, czy nie chcecie, bo ja już zgłupiałem prawie.
Nie ma.
Nie, nie.
Lipa jest.
6 sekund zostało, więc...
Saju się celuje w cave'a i wylećcie cave'em może.
No.
No, na AB no po prostu, na pełnej, bo to...
Blisko, plecy już.
Plecy mam. I po mnie.
Ja wychodzę. Wrócimy tu jeszcze, ej.
No.
Nie mógłbym prowadzić trenerki?
Stój tam, nie gin tam żółty, nie gin tam, proszę. Chodź, wracamy.
Mógłbym, ale nie chcę, no. Ja chcę zobaczyć, jak chłopakom idzie,
Dobra, dawaj, Jaro.
Jest góra prawo.
czy się czegoś nauczyli, nie?
Ja górę spalę, wiesz?
Przez to, jak prowadziłem.
Dawaj.
Nie.
Lewo, lewo, lewo.
Jest headshot, headshot, headshot.
Jaro plant.
Więc tu nie chodzi o to, żebym ja prowadził z coacha.
Plan.
Oni są graczami, też powinni to ogarnąć jakoś. Dobra, panowie, gramy teraz fulla. Jarek, grasz AWP?
A.
Graj AWP. I próbuj ogólnie zająć mida. Ogólnie wydaje mi się, Jarek, masz respa na B? Masz respa. Kto ma jeszcze respa na B? Saju, weź na prawo daj.
Mhm.
Pago, kupuj kałacha i Saju, pikujcie w 3B. Piotrek, daj im smoka na lewo. Umiesz smoka na lewo dać tego z respa?
Mhm. Z respa, w sensie...
Daj im smoka na lewo.
Nie, z respa nie, no tam sprzed B, no.
No tego tak, no przed B. Saju, a ty umiesz dać przed, no w sumie przed B możesz też dać. Pikujcie B na po prostu, na fraga. I tyle. Jarek, pikujesz z AWP pierwszy, potem wyjdziecie kałachy za nim i jeśli nic nie zabijecie, zespotują was. Daj Piotrek, ogólnie dawaj tego smoka na lewo. Później po prostu jak coś to Saju tam, daj Sajowi tego smoka, niech dorzuci. Pevor, ty daj smoka w cave'a, żeby oni tam nie mieli wizji.
Dać ci całego smoka?
Ale w pierwsze mam dać?
Daj Sajowi, tak, ty
No.
Dobra.
Pevor pierwszy daj, no. Idź sobie poda tam, nie? Na spokojnie.
O, a ja w sensie mam iść z nimi, czy na środek po prostu? Ja na środek idę, tak? To może Pago niech mi odda smoka, co? Ja sobie na środku zrobię wyrzutkę.
Możesz iść na środek, tak, możesz iść na środek.
Daj mi Pago tego smoka.
Tylko i tak wyrzutkę w drugie tempo, nie? Sobie zrób.
Mhm.
My ready.
Mhm.
Jeśli nie zdobędziecie fraga i nic, no to wracamy na default i mida będziecie atakowali, tamta trójka. A typy, i będziemy splitowali A. Jeśli typy was zablokują na midzie granatami, no to do cave'a zeskakujemy. I atakujemy B.
Flash jakiś poszedł, flash.
Flash poleciał. Jedźmy B teraz.
Dwóch jest kolumna, dwóch kolumna.
Jedźmy to B od razu. Flashuję B.
A wupa kolumna.
No nie, no ale oni dwóch typów mają po prawej i nie kasują.
Mid jeden.
Dwóch typów kolumna i oni nie mogą ich skasować.
Nie blues.
Ale co, tych dwóch z kolumny nie dało się skasować?
Nie wiem, ja nie trafiłem.
Nie trafiłeś, Jarek. Nie, no spoko, spoko.
No ja dałem mu 94 w 4 temu na kolumnie.
Dali dwa moło człowieku z zadymu.
No szkoda, bo to mógłby być frak, nie?
Mogło się.
No wtedy byś trafił, było na spokojnie. Halbaja grajcie. Grajcie halbaja.
No, gramy herba i raszujcie mida, co? Ja spróbuję spalić prawo i po prostu wiedźmy teraz mida i gaście się, no, jak możecie.
I gaście się jak coś. Prawo gasisz? Znaczy palisz, a nie okno?
Ale prawo, no. Jedźcie po prostu przez środek.
Okej, dobra.
Proszę do przodu raz, bitego takiego.
Bomba została? Nie.
Blisko może być.
Prawo za bramą może być blisko.
Jest blisko, jest, no.
Pomóżcie mu.
Blisko, blisko.
A czemu się...
Ładnie, Piotrek, dwa fragi. No tu jest skill issue w ogóle, nie?
Nice try.
Też jest. Jest skill issue taki, że szok.
Ja myślałem, że w ogóle polecicie lewą stroną, nie? Bo ja prawo paliłem.
No.
Nie no, dobra runda. Jarek, masz AWP, czy nie?
No ale prawo się dało przebiec, a lewo nie.
Nie, ja na razie nie gram.
Nie grasz AWP?
Gram sobie.
Okej. Idź Jarek z Pevorem, spróbuj zająć maina A. Razem.
A może tego Cave'a pójdziesz sobie teraz z Pago na przykład też w międzyczasie, co?
Od góry.
Dam wam smoka.
Nie, niech nie idzie, tylko niech Saju tam większą presję niech robi pod B.
Nie mogą znowu dawać smoka na schody.
Daj smoka tego agresja.
No dam.
To jak dadzą, to gracie u góry we dwójkę heaven, nie?
Daję smoka na cave.
Dobra, nie dali.
Idę z tobą od góry, wiesz?
Mhm.
Ja mam.
Palak poszedł pierwszy.
Od razu dali smoka w B-maina.
Jest, może być pikować okno na midzie.
Podchodzę, wiesz już.
Przebił smoka teraz.
Z Pevorem podchodź.
A wupa tu stoi. Dwóch! Filar i dua wupa.
Ja nie siedzi, nie wiem. To.
Ze smokiem, Pevor, tak jak kiedyś. Nie no, Emeritos jak na razie, zobaczymy dalej
Jest w cave jeden.
Ta bomba została.
jak będzie. Zrobimy kilka treningów i zobaczymy widzowie jak to będzie wyglądało. Zobaczymy jak to będzie wyglądało.
Był w cave, uciekł na BS, na S schody jakieś.
Brakuje Toma? Nie brakuje Toma. Nie brakuje Toma. Tu po prostu brakuje ogrania chłopaków. Oni nie grali z Paszą, no. Nie grali z Paszą i tu jest też duży problem, nie?
No jest gnój.
Muszą trochę pograć i Tom, co by tu dał Tom, powiedzcie mi. Eksperci, by dał Tom, nic by tu nie dał. Co on by dał? No dawajcie jeszcze jedną rundę i będzie git.
Gorn. 5 złotych. Pokowi, że jak tego nie kernie, będzie
No musimy.
Nie grają, ustawkę
musiał być weganem do końca
Nie wiem, czy tam jest, nie podjadę szybko
grali na teraz.
sezonu, od razu odpali AUX
tej wody, spróbuję go wyjebać.
Jedna runda i będzie za...
2K14.
Tego cave'a razem, co? Po prostu.
Ja pójdę
Idźcie za tego
Ja idę też tam.
Dam tego
cave'a.
z Pago.
smoka wam.
Mam respa.
No, zostawiasz mi smoka, Pago, tak? Czy...
Pasha 1 z 10?
Dobra.
Nie wiem, nie wiem, bo nie mam wizji na to, nie?
Daję wam tego smoka w cave'a. Zajmijcie sobie to razem po prostu. Ja zrobię wylotkę na midzie i pójdziemy do B.
Tam trzeba podkręcić tempo, bo ja tam odpuszczałem cały czas cały.
Ale widzowie,
No, kumam. No lecę.
Nie
Ja zrobię wylotkę na
dużo ludzi mi nie chciało,
dali smoka teraz, nie dali smoka nam
midzie od razu.
żebym nie grał
No
idzie, wiesz?
i nie gram, tak?
to uwaga na pik.
Też dużo ludzi mi nie chciało,
Ja zaraz zasmokuję. Uważaj, Rush.
Dziękuję.
żebym grał. Eksperci z TikToka, z
Okej.
Robię wylotkę na mida.
YouTube'a
I blokujcie.
Idź już, Pasha, może...
Nic czysty.
powiedzieli, żebym
Za bombę.
Saju, rozbijesz mi?
i jestem na coachu.
No.
Uwaga, dojazd A teraz.
I też patrzę, jak chłopacy grają.
Ja to złapię.
Idę sprawdzę.
Macie mi da?
Wyjdziecie do B czy do A chcecie iść?
Idźcie do B najlepiej.
Smoka zapierdolił znowu gość.
Piotrek ma mida całego. Możecie iść pod TB razem, bo
Ja to wejdę późno.
Ja spalę zaraz.
Piotrek tu sfejkuje. Tylko jeszcze spokojnie, bo Piotrka muszę zobaczyć
On jest na blisko.
Jak będzie wchodził smoke, to ja spalę, wiesz?
na midzie.
Mhm. Spal już, spal już. Jeszcze smoka dorzucili nam w cave'a.
Trzeci smoke.
Trzeci smoke.
No dobra, no spoko, spoko, no macie czas.
A sprawdzili A właśnie teraz.
Typ z templa cofnął. Brawo.
Nice.
Jeden cave jest tu. Jeden temple jest. Temple AWP. Możesz
Macie
Czwarty smoke cave'a.
do B iść.
Ja jestem gotowy na wylocie pod tym B.
Saju, ty masz jakieś granaty?
Super, ja przebijam to
Nie mam nic.
Ładnie.
teraz.
Nice, Mati.
Temple AWP.
Lecę do was na pełnej już.
Przebiłem.
Wchodzę do B.
Razem sobie na spokojnie wejdźcie.
Jaila nie masz.
Nie, wyższy teraz tempy.
I jeszcze AWP gdzieś była.
Jest temple, no.
Temple.
Ja nie przebiję.
No WP CT może być.
Nice.
Brawo.
Plantuję.
2 na 1.
Nie wiem, gdzie to ta WP.
Od CT mogła pójść.
Ja w BS-ie gram za filarem na razie.
Sprawdzę wodę jeszcze. Od wody go nie ma.
Raczej od CT albo temp będzie. Saju. CT wyszedł ci, Pevor. Widział cię.
Co ty gadasz? Ja go nie
Brawo,
Brawo.
widziałem.
brawo. Ekstra. Druga runda, pistola ugrywamy i na chillku. Na chillku wracamy.
Słyszałem, że w playoffach takie comebacki były na tej mapie.
No no jasne, że były takie comebacki.
Ja zagram defa smoke'em tym B w sumie. No i Pago.
Tutaj co gram?
Teraz ty, Pasha, grasz na...
Rotację grasz. Rotację na midzie, nie?
Mida ze mną.
Nie no widzowie, świry, nie? Świry, ja mam tych tiktokowców na... Po prostu oni mają grać, ja im po prostu będę pomagał.
Czujesz za?
Tylko mówię, no muszą pograć, no oni dawno nie grali też, no to też
Ja z Cave'em bym zagrał, wiesz? Od B1 wyskoczył.
Ja za kolumnę idę, Jaro.
Ty, no ma może być więcej pod tym B jak podskoczył, nie?
Tak.
Ale grasz na kontakt, czy patrzysz, czy nie?
Za smoku maina, no.
Smokuję B, main B.
Mida nic nie ma na razie.
Smoki. Będą przeskakiwać.
Go mam.
Wyjeżdżają, Pago!
Ładnie, wchodzą, wchodzą.
Jeszcze dwóch.
Super, Matej.
Super, Mati.
Podajmy spokój.
Ja od CT.
Kładzie bombę. Jeden w cave'ie.
Main jeden, main, main.
Main cave i kładzie.
Ja do maina spróbuję zajść gościa.
Flash CT mi dali.
Ja w smoku coś siedzę na razie.
Dajcie czas jeszcze, mamy defa?
Tak, leży przy kolumnie.
Nie, tak?
Kolumna def.
Dobra. Jeden w main jest cały czas.
Mhm, ja zachodzę tego maina.
Widzisz Pevor tego defa.
Filar.
Main
Do maina
Leży.
leży.
poszedł, leży, ładnie. Uważaj lewo blisko, filar i więzienie.
Filar jest.
Filar.
Poczekajcie na Saja.
Próbuję.
O Jezus, main.
Aj, szkoda.
Nie no, siedział.
Ty się schowałeś, Pago, za BS-em, nie robiłeś nic.
Dostałem flesza i musiałem się schować w besie.
Mhm.
Ty dałeś smoka, oni dali
No ja dałem
Twój tata jest
flesza
smoka i gość mi tak
tiktokowcem?
i musiałem
wyjechał.
Chyba tirowcem.
się
Też mogłem cały czas spokojnie podchodzić, ale zginęliście i mówię ten, ruszę z kopyta i nie zabiłem gościa.
Skasował od razu. Gramy Force czy nie? Chcemy zagrać?
Nie no, ja gram cały czas Paweł tam.
Gramy czy nie gramy Force'a?
Forsa, musicie grać Forsa, no nie możecie nie grać Forsa. Musicie grać Forsa.
Ja mam P9 tylko, Jaro.
Spoko, spoko, ze scoutem zaraz sobie chylę. Mida na chwilę.
Dobra, to ja na blisko gram.
Uważajcie, pikowanie B.
Wypadł mi smoke.
Wypalają
Czysty mid, wiesz?
Smoka lurka dali.
maina.
Mhm.
Czysty mid.
Uważajcie, szybki kon.
Nie patrzę tam już, wiesz?
Ja idę na jail, Izak.
Jeden przy kolumnie.
Wychylę pevor.
Jeden przy schodach jest. Mid jest.
Jeden mid też jest, no.
Uważaj, jakby przemykał tego smoka do ciebie.
Jeden przed B.
No, cofam stąd.
On przeszedł, nie wiem kiedy.
Już no. A BS w las.
Chodzą tam.
No, pod B już biegają.
On ciśnie na ostro z nami, to jedzie. <laughs>
Woda.
O.
On przeszedł ani do prawej, ani do lewej, tylko chyba prosto poszedł, ty, całkiem.
Mówisz?
Nie wiem, nie jestem pewien.
Jesteś pewny?
No na pewno.
Mi się wydaje, że z prawej on wyszedł.
No.
Z prawej chyba wyszedł, wiesz? Wydaje mi się, że z prawej wyszedł.
Myślisz?
Tak, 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 no. Cały czas to jest do powrotu, no. Trzeba wygrać tą rundę eko. No, mamy chuj baj, no nie oszukujmy się.
No i spróbujmy, no.
Do zrobienia wciąż.
Ja mam flesza jeszcze na środek.
Ja podchodzę krótko
Tej spali.
Mida
tego
Palili nade
palą.
maina.
main.
Znowu będzie pikował B typ.
Dwa najdy main.
Przeda jeden.
Tak.
Jeden mid.
Jeden mid jest.
Dwóch A wjeżdża.
Wjeżdżają?
Teraz, no. Tak, ja doma, dwóch.
Nice.
Dwa nade'y były w B-mainie chwilę temu.
Fleszuję tam Aras. Fleszuję Aras.
Nie, cicho, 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 nie ma, nic nie ma.
Uważaj, Izak, uważaj.
Środek teraz wyszedł. Dwóch środek.
Mid dużo. Co?
A, wszedł na jeden, ta, dwa, jeden.
Nie no panowie, wygrywam to spokojnie.
Dobra.
No, się ustawię.
No nie było rozgrzewkowego, dzisiaj trening przed sezonem zabrakło, jest luz.
No nie, no ja wszyscy zmęczeni, kurde, po wyścigu w Formule 1, to dlatego tak, no.
Znaczy, no tak, no to...
Słuchajcie, ale w następnym sezonie się przełożymy i...
W intermediate?
No.
Nie, no spokojnie, panowie, ja też uważam, że nie graliście też tak naprawdę tym składem, też
No nie pykło, no.
Ale to nie skład, kurwa, chaos taki jest straszny, kurwa, komunikacja.
ogólnie, ale też, ale tu nie chodzi, ale jest chaos, Jarek, ale okej, tu chodzi bardziej o to, że też aimowo te typy były dobre, nie oszukujmy się, aimowo też dobre, był chaos.
Nie no, goście byli i dobrzy, i mowo, i byli przygotowani, no to nie ma o czym gadać w ogóle przecież, no.
Co ty, w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
JD. 5 złotych.
Był chaos, Jarek, ja się też zgodzę z tobą, nie?
Siemka.
Tylko uważam, że jak zagramy ze 2-3 mecze, to też będzie lepiej wyglądało. Jak sobie omówimy jeszcze trochę rzeczy, to też będzie lepiej to wyglądało, no.
Nie, to na pewno.
Bo tu chodzi, że widać, że no nie mamy omówionych rzeczy, tak? Ty, Jarek, grasz rotację i też trzeba po prostu powiedzieć trochę rzeczy, jak grać, bo my mieliśmy omówione takie rzeczy, jak ja grałem na rotacji i będziesz po prostu grał podobnie i też to będzie inaczej wyglądało. Chłopacy będą czuli się swobodniej, bo ty grasz snajperkę, to będzie o wiele lepiej to wyglądało. Też jak z Piotrkiem Mida też zajmujesz, to też po prostu trzeba wszystko dogadać, żeby to było swobodne, no bo sam wiesz, że jak to nie jest dogadane, no to też nie jest swobodnie, nie? To wtedy jest taki, co ja robię, no są takie rzeczy, każdy się pyta, to jest normalne. Też mieliśmy kilka rund z przewagą, no i później typy refraga robiły od razu, no. Matik miał Cave'a zajętego z 3 razy i no też Matiego odbijali, no z 3 razy go odbili go zajęli. Nie? Też tak nie powinno być takiej sytuacji, że Mateusz zajmuje Cave'a i go odbijają. Typy też reagowały na to, co się dzieje. Zobaczcie, że my entry w minutę 40 tyle razy oddaliśmy, że to jest szok.
No oni mocną agresję na wodzie tam grali też.
No nie? My cały czas oddawaliśmy entry. No to też ciężko się gra. Nawet jak gramy default, to oddawaliśmy entry. No nie może być takiej sytuacji w każdej rundzie, że my gramy default i entry dajemy, no nie? Też nie było meczu rozgrzewkowego, to też, no u nas to dużo daje. Nie oszukujmy się, że ten mecz rozgrzewkowy nam daje. Dzisiaj nie mogliśmy rozegrać tego meczu rozgrzewkowego, bo my mieliśmy G Pro Cupa, ja komentowałem, chłopacy grali, no to nie było do przełożenia, nie dało się tego nic zrobić. A w SEI, no typy nie chcą przekładać meczy, mają to w chuj, nikt nie patrzy na te przekładanie. Tak jak poprzedni mecz chciałem przełożyć, stary, nikt się nie odezwał. No i to samo jest, no. I jak są mecze ustalone, to bardzo ciężko jest przełożyć mecz. Czasami zdarzą się normalne gości, normalne typy, które przełożą mecz i zaglądają na tą SE. Ja uważam po prostu, że serio, sobie mieliśmy przerwę tak naprawdę. Mieliśmy ile? Z 2 tygodnie przerwy ponad?
Dłuższą, no miesiąc mieliśmy przerwę właściwie.
No to też jest dużo, no. Już jak na SE Main. Nie ukrywajmy, to jest dużo w chuj.
Dużo, dużo.
No i też musicie po prostu sobie pograć, takie faceity, teraz wejdźcie na Faceit, pograjcie sobie z dwa faceity, zagrajcie sobie 2, 3, jak dacie radę, jak macie czas oczywiście. Dobrze było, jakbyście sobie zagrali i też zobaczycie, że komunikacja będzie inaczej wyglądała, no. Ja to ogólnie czułem was, takie, nie wiem, zaniepokojenie w każdej rundzie jakieś, tak jakby wszystko co oni
No to trochę tak było.
No tak.
zrobili, to było, o tu jest, o, on krócił. Wiecie, tak jakbyś pierwszy raz byście w CS zagrali.
Takim po przerwie po prostu, że jesteśmy trochę wszyscy w szoku, no.
Wiecie, no. No tu chodzi bardziej o to, nie? To też nawet nie chodzi o, źle powiedziałem, skill issue, bo tu po prostu był tak jakby szok totalny, jakby się byli zdziwieni każdą zagrywką na Anubisie. No Pevorowi na przykład nie zdarzało się nigdy takie coś, jak typy dawały smoka czy palaka, zejść na dół, na schody i walczyć z wodą. A Pevor by stał u góry, no jakby pamiętał, no ale to dlatego, że miesiąc nie graliśmy, no. I to są, wiesz, takie, że się zapomina, nie? No to jest normalne, tylko i macie przyzwyczajenie z Faceitów wtedy, że tam się schodzi od razu, jak ktoś rzuci, to no.
Dawaj tego Faceita, gramy?
Po prostu
No.
Zaproś ktoś.
pograć trochę, no serio, tak jakbyśmy się bali grać, no to tak po głosach nawet było. Piotrek to brzmiał, jakby grał Majora, że idziemy tu, idziemy tam, nie? To przecież to tak fajnie brzmiało. Tu nie chodzi o kolowanie, Piotrek, wiesz, nie, że ten, ale bo tak bojaźliwe wszystko było robione.